Z nami Mateusz Cięciwa, kapitan Okocimskiego Brzesko. Mati, jak podsumujesz mecz?
Pierwsza połowa na pewno ciężka. Próbowaliśmy presować zespół Tarnowskiej Unii. Czasem wychodziło, czasem nie. Ale moim zdaniem bardzo na plus. Jesteśmy zadowoleni. W drugiej połowie udało się zagrać jeszcze lepiej. Zdobywamy trzy bramki, trzy punkty i wracamy do Brzeska z pełną pulą.
Jak wrzucałeś piłę z, z rogu, liczyłeś, że ktoś ją dotknie, czy po prostu tak wycelowałeś? Bo nie ukrywam, bramka ekstra.
Wrzutka miała być na pierwszy słupek, nie udało się przeciąć, fajne zamieszanie w polu karnym, przeszła wszystkich, wpadła.
Widać, że, że wracasz do formy, bo nie minęło kilka minut i dokładasz następną brameczkę, tak?
Tak, dokładam drugą bramkę, ósma w tym sezonie, licząc tylko ligę, więc cieszymy się, jedziemy dalej, ostatni mecz przed nami. Miejmy nadzieję, że zgarniamy trzy punkty i kończymy sez- połówkę sezonu w dobrych nastrojach.
Dzięki, Mati, miłego, hej.
Dzięki.